Heja. W tym filmie zrobimy sobie summon na ticketach, na banerach, gdzie za 50 ticketów możemy zdobyć 77 postaci. Większość ticketów mam, tylko dlatego, że wykonywałem zadanie z Twittera i za to mogliśmy odebrać 7 ticketów, w razie czego. I one chyba zostaną nam po prostu jako pamiątka, ponieważ nie widzę tutaj nigdzie summon za 7. Tak, tutaj są jeszcze summony za Battle Spectacle, ale to ja zrobię chyba później, jak skończę robić stage. Stage z Battle Spectacle będą pewnie po tym filmie, może jeszcze zrobię Ezy. Ale w takim banerze to najlepiej robić. Najlepiej na takim, na którym nie macie głównej postaci. Jak macie wszystkie postacie albo nie macie żadnej, no to chyba na miście, ze względu na to, że mamy tutaj zarówno Ui Goku, Evo Vegetę, postacie z 8 rocznicy. Tych też, tak, jest SJ Duo. Jak to w ogóle działa? Z tego, co widziałem na EP, działa to tak, że od 71 tak, do 77 postacie są gwarantowane, że będą to SSR-ki. Nie ma tutaj żadnego feature'a gwarantowanego, więc trzeba się łudzić, że w tej szansie 1 na 7, to w którymś tym slocie od 71 do 77 będzie postać gwarantowana. Najbardziej to pewnie każdy chce Beasta. Dla przypomnienia zobaczymy sobie banner na szybko. Jest to oczywiście Beast, Krillin Android 18, postać, której <laughs> na pewno nikt nie chce z feature'a, Goku i Vegeta Blue, SJ4 Vegeta i GT Goku, SJ Duo, Małpy, Ui Goku, Evo Vegeta, Tech Go Brosy i Orange Piccolo. <laughs> Orange Piccolo, kurwa, fizyczny Piccolo, ja się spojrzałem na fizyczny znaczek. Okej. Najgorzej byłoby chyba tutaj trafić fizycznego w Piccolo i Krillina z 18. Więc możemy zacząć chyba, co? Najlepiej gwarantowany Black Rift i tyle. Ale nie widzę Black Rifta. Żadnego combo też nie widzę. Ultimate Gohan powinien nam dać gwarantowane, no super. Nie mamy Ultimate Gohana, ale za to mamy Piccolo, więc możemy albo liczyć na Featured'a, o, mówiąc o Featuredzie. SJ4 na 69% w moim przypadku.
Ale to byłoby głupie, jakby nie dostał nic poza tym. Na pewno bym chciał UI Goku z tego na więcej dupek, ponieważ przyda mi się jedna, żeby odblokować mu gold slota. Tak, żeby się przydał, no oczywiście Beast. Więcej kopii do GT Duo, a także pierwsza kopia w ogóle Blue Boysów. To jest Paikuhan, on nie jest featured, on w ogóle nie jest, kurde, opłacalny, nie wiem. O! O! A to ci heca. <laughs> Sticker też. <laughs> Nareszcie dropnął. O, i jeszcze GT Duo. To jest. Ej, dobra, ja tutaj się spodziewałem, że ten sam będzie taki kurwa chujowy. A tu się okazuje, że Beast, GT Duo. Okej, niech jeszcze mi dadzą Blue Boysy. Małpy. Czy to jest już koniec? Bo coś za dużo teraz tego leci. Bakefla? Nie, jeszcze nie koniec. To jest. Może Beast jeszcze raz? Czekam, aż będzie więcej niż dwie SSR-ki. I wtedy będę mógł powiedzieć, że to już końcówka. I to chyba jest już końcówka. Druga SSR-ka. A nie, dobra. Zbejtowany zostałem. Piccolo jeszcze. Czekaj, czy ja zaraz cały baner wypulę? Ja potrzebuję jeszcze SSJ Duo i Blue Boysów, tak? I Go Brosów. Okej, Kid Buu. Jeszcze nie, <laughs> jeszcze nie ma SSR-ek. Okej, Go Brosy. Brakuje mi jeszcze Blue Duo. Druga, okej. Trzecia. Czyli to już są gwarantowane. To jest 71, 72, 73, 74, 75, 76 i ostatnią będzie Tora. <laughs> A nie, jeszcze jest jedna, okej. Wow. Końcówka taka antyklimatyczna, ale kurde.
<laughs> Tu Beast, tutaj GT Duo, Go Brosy. No kurde. <laughs> Najlepszy chyba summon, jaki kiedykolwiek miałem. I najbardziej się bałem o to, że nie będę miał Beasta pod Hybrid Science misję. Okej, więc tak, wydaje mi się, że ja dłużej będę siedział na farmieniu teraz, ponieważ będę chciał porobić wszystkie postacie i poekwipować wszystko, żeby je przygotować do tej walki ostatniej. Więc tak, mam nadzieję, że wam się spodobało. <laughs> Coś takiego. Naprawdę niesamowite szczęście. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.